Siemanko, witam was bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Easy. No i dzisiaj namówił mnie młody. Namówił mnie młody na to, żebyśmy sobie pograli chwilę w Rocketa. No to ja już na mnie namówił, ja mu obiecałem, to pogramy sobie w Rocketa. I nagramy sobie przy okazji filmik.
Tata, my mamy prawie takie same samochody.
Mamy prawie takie samochody, chciałem wam przedstawić mojego synka Aleksa. 5,5 lat, także malutki, ale będziemy sobie grać rankedy i zobaczymy, co nam się uda tutaj cokolwiek ugrać. Także młody, zaczynamy.
Dobrze, tata, a ja nie mam nic włączać?
Nie, nie, ja wszystko znajdę, kochanie, także spokojnie. To jedziemy. Pierwszy w życiu ranked mojego syna. Może być ciekawie. No.
My jesteśmy, tata, czerwonymi.
Dokładnie.
We dwójkę. To my gramy
No młody, aj, jej, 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 mało brakowało.
prawie.
No prawie, prawie. No, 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 jest bramka! Brawo, młody. Wygrywa.
Prawie, tata, ale ty strzeliłeś.
No ja strzeliłem, no udało się.
No bo prawie, ja, bo patrz, tata, bo ja nie miałem do palacu.
No to <laughs> nie miałeś dopalacza, no widziałeś. Jedziesz, jedziesz, Aleks, jedź tam, walcz o piłkę. Brawo. Ojej, źle.
My gramy dzisiaj tylko we
Brawo, Aleks, super.
Tata, my dzisiaj gramy tylko we dwójkę?
Tak, dzisiaj gramy we dwójkę tylko. Ty grasz z tatusiem. Brawo, Aleks, super.
Tato, ty mi podałeś, tata.
No, podałem ci, no. <laughs> Świetna sprawa. Jedziemy dalej. Teraz ja jadę. O, chyba nam strzelam bramę. Nie trafił. O, całe szczęście.
Do palacu.
Dobrze.
Cały czas mi zabierają.
Dobrze, dzióbek, dobrze, dobrze. Świetnie. Walczysz, Aleks. Jak lew. Pięknie. No, Aleks? Dobrze! Brawo!
No rośnie mi to chyba mały gamer. Mhm. Chyba tak. <laughs>
Tata jest dwa gole strzeliłem.
No, właśnie widzę. Oj, nie na naszą bramkę, Alex. Jezus! Dobrze! Że ty grasz lepiej niż ja w tę grę.
Tak, przebiegłem trzeciego.
Łe. Oj, nie ta bramka, Alex. Brawo. Czekamy z tym. Dalej. Oj, Alex nikogo nie ma na bramce, niedobrze. O la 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 la. Ale żeś tam poleciał ładnie. Rozwalił mnie. Brawo, Alex!
Jest trzeciego gola strzeliłem.
No świetnie!
To oni dzisiaj są słabi, tata, prawda?
No nie wiem, no. Na razie wygrywamy, zobaczymy, jeszcze trochę meczyku zostało.
Już czwartego tata gola strzelił.
Brawo!
Ciągle tata gole strzelam.
No pięknie, dziubek, no. Moja krew, kochanie. Wspaniale. Oj, oj. O, ale mu podałem piłkę. Mój błąd. No dobra, ale jest 5-1, także nie jest tak źle. No jedź, Alex.
O!
Bo ja prawie tato strzeliłem, prawda?
No, ale mi zaliczyło tą bramkę.
Popatrz, tato, jak ja zrobił.
No już patrzę, kochanie. No oni sobie sami strzelili tak naprawdę, no.
Tato, ja jadę do palat.
Dobrze. A pod opalacz jedziesz, o Jezus. Myślałem, że jedziesz po piłkę. Dobra.
Bo ja prawie tato obroniłem.
No dobrze, kochanie, dobrze.
Bo chcesz, tata, zobaczyć, jak to było?
No, patrzę, patrzę. O, dużo brakowało, dziubek, dużo.
Miałem 0 paliw.
Uwaga. Ojej, weszło tak jak powinno. Ola, prawie żeś tam trafił. Dobra, mamy bramę.
To możemy mieć 10.
Możemy mieć 10. No, jak się postaramy, to będziemy mieć 10. Ojej, dobrze, Arek, z prawą. O, William. No, niestety. 7-3. To ładny wynik, myślę, Dziubek, wiesz?
Ale i tak wygramy.
No, pewnie tak, no. A trzeba walczyć do końca, bo nie wiadomo, co tu się wydarzy.
Ojej, zepsułem to. Niestety, szkoda. Dobra. Rozgrzewkowy Alex. Brawo. Piąteczka. Pierwszy meczyk nasz.
Tata, ty masz pierwsze miejsce.
Nie, chyba ty masz pierwsze miejsce, wiesz?
Tata, ja poleciałem.
To gramy. Dziobas. Walczymy. Aj. No, Alex, brawo. Ładny, ładny strzał, ładny, ładny strzał.
O, ja nie mam dopalacza prawie.
Dobrze, dobrze. Ja mam. Wybiłem. No, Alex, może ci się uda? Aj! Mało brakowało. Aj! Nie udało się.
Bo ja chciałem tatę tak.
Dobrze, dobrze, kochanie. Gramy, gramy. Oj, Alex! Brawo! Brawo!
Tata, ale go kiwałem. Chcesz tata zobaczyć?
<laughs> Chcę zobaczyć. Okiwałeś go?
Tak, patrz.
No.
I dwóch czerwonych.
No.
Prawda, tata?
Wiem.
Łe.
Łe. Łe. Oj nie. Dobrze, Alex, ładnie, ładnie, brawo. No, pokombinowałeś ładnie, widzę tam. Mnie rozwalili niestety. Ale obroniłem. Widziałeś, jak ładnie? No pochwal tatę czasami. Nie chcesz. No, Aluś? Pięknie! Oj, oj, niedobrze, niedobrze. Ładnie, ładnie, dziubek, ładnie. Tata już leci. Na pomoc. Oj, nie trafiłem. Aleks, ratuj drużynę naszą! No cały czas tylko na bramce stoi. O nie.
Tata, dzisiaj też pogramy razem w Easy.
Easy, chcesz grać dzisiaj?
Tata, dzisiaj w Easy też pogramy we dwójkę.
Może tak. Zobaczymy, jak czas pozwoli.
Pogramy, tata?
No jak czas pozwoli, dziubek, wiesz?
Easy?
Tak. Bramka! Brawo!
Tata, dzisiaj pogramy razem w Easy.
Kochanie, zobaczymy, czy czas nam pozwoli, wiesz? Brawo, Aleks! Piękne to było. Ojej. Chyba się denerwują na nas, bo już mnie rozwalają, wiesz? Brawo! Aj!
No, Alex? Aj!
Prawie.
Prawie. O Jezu, przeleciałem. Chyba będzie bramka. Mój błąd, mój błąd.
Ja chciałem obronić, chcesz tata zobaczyć?
No chcę zobaczyć, kochanie.
Patrz, ja tu jechałem pod opalacz i patrz.
No, ale to daleko byłeś.
I jechałem. Przynajmniej mam mieć 3 gola.
Uważaj, dziubek, uważaj, dziubek. O Jezus, jaki fart. Oj. Oj, 3-2 nam się zrobiło.
Ja chcę zobaczyć, jak to było. Jak chciałem, bo
Dobra, chyba nam się uda. Brawo, brawo. Aj, obronił, ale piękny meczyk. Chodź tu, zbijemy piąteczkę na koniec. Młody, po piąteczkę do taty.
tata?
No piąteczkę tutaj chodź ze mną przybij jeszcze na koniec. Dwa meczyki wygraliśmy. Brawo. No chodź. Przyjdziesz do mnie czy nie? O, dobra, piąteczka, piękna walka. Oki. A my w takim razie tym optymistycznym akcentem pierwsze dwa rankedy z moim synem wygrane, jak widzieliście. <laughs>
Tata, a będziemy mieć czas, że pogramy razem w Easy?
Może będziemy mieć czas. Trzymajcie się, cześć.